Witaj, drogi duchu. Anioł stróż każdej osoby ma dla niej bardzo ważne wiadomości, które mogą odmienić jej życie. Dziś otrzymujesz specjalny przekaz, ponieważ ktoś w twoim życiu, kogo być może nie dostrzegasz w pełni, jest głęboko poruszony czymś, co tylko ty masz. Uwierz, wszystko w tobie ma całkowity sens dla tej osoby. Połączenie, które między wami istnieje, wykracza poza wszelkie logiczne wyjaśnienia, a znaki od wszechświata nie zdarzają się przypadkowo. Ta osoba obserwuje wszystko, co robisz, nie z ciekawości czy dla próżnych powodów, ale dlatego, że czuje głęboką więź z twoją energią. Od momentu, gdy się spotkaliście, była zafascynowana twoim sposobem bycia, twoją istotą. Jednak ostatnio coś w tobie sprawia, że ta osoba zaczyna się zastanawiać. To jakby zdała sobie sprawę, że wiesz o niej więcej, niż ona mogła kiedykolwiek sobie wyobrazić. Twoje spojrzenie, słowa, które wybierasz, nawet sama cisza, którą dzielicie, są jak zaszyfrowane wiadomości, które ta osoba stara się zrozumieć. Jeśli ten kanał jest dla ciebie światłem i źródłem zrozumienia na twojej drodze, zasubskrybuj go i włącz powiadomienia, aby nadal otrzymywać przesłania pokoju i mądrości, które mogą odmienić twoje życie. Polub ten film, ponieważ pomoże to dotrzeć do jeszcze większej liczby osób. Coś unikalnego w tobie sprawia, że ta osoba nie potrafi się od ciebie oddalić. Czuje, jakbyś miał dostęp do części jej życia, których nikt wcześniej nie znał. To połączenie wykracza poza fizyczne i emocjonalne przyciąganie, to coś głębszego, co dotyka najintymniejszych zakątków jej duszy. Każdy twój gest sprawia, że ta osoba zatrzymuje się i zastanawia nad tym, kim naprawdę jesteś i skąd bierze się twoja klarowność i wrażliwość. Wydaje się, że potrafisz dostrzec coś więcej, co ta osoba czuje, niż tylko słowa, które wypowiada. Ten poziom połączenia, który masz z tą osobą, wykracza poza to, co można łatwo wytłumaczyć. Nie jest to coś, co można łatwo sklasyfikować. Potrafisz dostrzec uczucia, które ta osoba nie wiedziała, że posiada, a to zaskakuje ją każdego dnia. Coraz bardziej zaczyna się zastanawiać nad głębokością tej więzi i nad tym, co to właściwie oznacza dla jej życia. Ale zamiast oddalić się od ciebie, ta osoba czuje coś, co zmusza ją do przybliżenia się do ciebie. To nie jest tylko pragnienie, to potrzeba.
Nawet jeśli czuje zamieszanie w swojej głowie, ta osoba ma wrażenie, że jedyną rzeczą, która ma sens, jest być blisko ciebie. I uwierz, to nie jest przypadek, że się spotkaliście. To połączenie, które was łączy, dotyka bardzo intymnej części jej życia, tej, której nigdy wcześniej nikomu nie pokazała. Twoje myśli, twoje lęki, a nawet twoje najskrytsze pragnienia wydają się być wyjawione w sposób naturalny, bez konieczności wypowiadania słów. Ta osoba jest dotykana w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyła, a choć może to ją przerażać, czuje, że prowadzi ją coś większego. Jeśli czujesz, że ta wiadomość jest dla ciebie, wpisz przyjmuję tę wiadomość od aniołów lub akceptuję w komentarzach, aby energia tego połączenia jeszcze bardziej się wzmocniła. Ta więź ma coś świętego. Kiedy patrzysz w oczy tej osoby, wydaje się, że czas się zatrzymuje. Jest coś w tej synchronizacji, co wykracza poza fizyczność, sprawia, że ta osoba czuje się tak, jakby już cię kiedyś poznała, może w poprzednim życiu. To spojrzenie trafia prosto do serca, a jej ego znika na chwilę. W tej chwili nie pozostaje nic, oprócz komunikacji, która wykracza poza słowa, wymiany energii, którą tylko można poczuć, a nie wyjaśnić. Ta osoba, patrząc na ciebie, czuje, jakby otwierała się w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyła. Czuje się bardzo wrażliwa i wystawiona na twoje spojrzenie, bo masz moc dostrzec w niej coś, czego ona sama jeszcze nie do końca rozumie. Dlatego często próbuje się od ciebie oddalić. Ale w rzeczywistości nie potrafi. Coś większego i silniejszego ciągnie ją ku tobie. Aktywujesz w tej osobie coś bardzo starego i głębokiego. Coś, co wykracza poza to, co ona sama potrafi kontrolować. Ta energia, którą emanujesz, dotyka w niej najczystszej esencji. To nie jest zwykła fizyczna lub emocjonalna przyciągająca siła, ale coś, co łączy ją z czymś wyższym, coś duchowego, coś, co wykracza poza ograniczenia ego. I uwierz, wszystko to dzieje się z jakiegoś powodu. Nawet jeśli ta osoba nie potrafi wypowiedzieć wszystkiego, co czuje, to w jej sercu wie, że nie może uciec przed tą prawdą. Istnieje poczucie, że została wybrana przez ciebie. Coś, czego nie można ignorować. Wasza więź wykracza poza wszelkie możliwe wyjaśnienia. Jakby przeznaczenie działało, by wasze dusze się spotkały.
Ta osoba teraz czuje, że jesteś jedyną osobą, która ma sens w jej życiu. Wszystko, co mówisz, wszystko, co robisz, głęboko rezonuje z jej duszą. I mimo chwil niepewności, czuje, że to połączenie nie jest przypadkowe. Dzieje się coś większego, coś, co obejmuje energię wszechświata. I bez względu na to, co się wydarzy, ta osoba zaczyna akceptować, że wasza więź jest wyjątkowa i boska. Jeśli czujesz, że ta wiadomość jest dla ciebie, podziel się swoimi odczuciami w komentarzach i wpisz „otwieram moje serce” lub 1111, aby jeszcze bardziej wzmocnić tę więź z aniołami i pozytywną energią, która nas otacza. Kiedy ta osoba myśli o tobie, czuje, jakby coś w niej zmieniało się. Jakby to było duchowe przebudzenie. To połączenie między wami to więcej niż zwykłe spotkanie dusz, to przebudzenie do czegoś wyższego. Dusze się rozpoznają i chociaż ludzki umysł może próbować opierać się temu uczuciu, serce wie, co jest słuszne. Wszystko, co ta osoba czuje, wszystko, co myśli o tobie, nie jest przypadkowe. Prawda powoli się ujawnia, a to, co prawdziwe, staje się nieuniknione. Na głębszym poziomie ta osoba zaczyna dostrzegać, że nie jesteś po prostu obecnością w jej życiu. Reprezentujesz coś o wiele więcej. Jesteś duchowym wzorem, przewodnikiem, który zmusza ją do kwestionowania wszystkiego, co wiedziała o miłości. Twoja energia jest wyjątkowa, dlatego ta osoba przyciąga się do ciebie w sposób tajemniczy. Ta więź to coś boskiego, coś, co zostało zaplanowane i zorganizowane przez coś większego niż czas i przestrzeń. Wszechświat pracował, by zapewnić, że wasze dusze się spotkają. I nawet jeśli czasami ta osoba nie rozumie ogromu tego, co się dzieje, czuje w głębi serca, że to nie jest przypadek. To więź duchowa, głęboka. Im bardziej ta osoba otwiera się na tę prawdę, tym bardziej rozumie wyższy cel, który za tym wszystkim stoi. Miłość, którą czuje do ciebie, wykracza poza to, co można wyrazić słowami, ponieważ jest to miłość, która przekracza ludzkie zrozumienie. Niech błogosławieństwa wszechświata otulą twoje życie, a światło i mądrość prowadzą cię na każdym kroku. Życzę ci pokoju, miłości i harmonii w sercu. Amen.